Siema, ja jestem Darren D osiem pięć, a dzisiaj nagrywamy... Który to odcinek? Szósty czy piąty? Chyba szósty. Yy, z Antistress. Dobra. Mm, sorry za, chly- za chrypę ogólnie. Dzisiaj robimy same litery. A, B, C, D, E. Dobra, F chyba najlepiej wyjdzie. <clears throat> H, I, J, K, L, M, N, O, P. Ojoj, nie wyszło trochę. Kurwa, dalej nie wiem, co to jest X D. R, S. Kolejny raz nie wychodzi mi S. T, U. To się nie wiem. Sam już. W. X to zawsze wychodzi. Y, Z. Dobra, już koniec. Teraz pobawimy się pudełkiem. Jupi.
Dobra, jeszcze dziesięć kukurydz obierzemy. Na su-, na, na surówkę, czy tam sałatkę, to chuj wie. Ale dobra, robimy. Ale szybko schodzi już szósta obrona. Jeszcze dwie. Na spokojnie. Dobra, już zakończymy. A jeszcze nas czeka dużo fajnych rzeczy. Więc dziękuję za uwagę. Proszę zostawić chociaż z cztery łapki w górę. Mm, jakieś komentarze zostawcie. I